Witam, cześć do Coach-In-Business i do dzisiejszego epizodu na temat kapitalizacji. Zacznijmy tak. Każdy ma, albo każda osoba ma jakieś pozytywne doświadczenia, jakieś doświadczenia, w których, e, w których po prostu czujemy wszystkie możliwe pozytywne emocje i potem opowiadamy o tym i cieszymy się z innymi i dwa, trzy dni później wciąż się cieszymy i tygodnie później wciąż się cieszymy. Więc czujemy szczęście, czujemy e, dobrobyt, e, czujemy satysfakcję, zadowolenie. Z czasem jednak to uczucie się zmniejsza z powodu tego, co się wydarzyło wtedy. Um, możemy na przykład powiedzieć o um, podwyższeniu pensji. Tak? Cieszymy się z tego, że dostajemy większą pensję, po jakimś czasie to już nie jest takie istotne. Na początku opowiemy e, małżonkowi na przykład, a już po dwóch miesiącach są całkiem inne tematy ważne. Um, tak samo ze zdanym egzaminem. Jak zdamy egzamin i się cieszymy i opowiadamy naszym e, kolegom, koleżankom, a przed następnym egzaminem już znowu jest to samo, co było przed poprzednim egzaminem, już nie ma tej radości, tylko jest koncentracja na właśnie ten nowy egzamin. Um, powiedzmy, tak samo jest z wygraną, nie wiem, naszego ulubionego klubu sportowego. Cieszymy się, cieszymy, a z czasem już staje się to nieważne. Tak samo jest z jakimiś wyjazdami na wczasy, po których mamy dużo zdjęć, oglądamy te zdjęcia dwa, trzy razy i potem już tak samo, już się tak bardzo nie cieszymy z tego. Więc ta radość z powodu jakiegoś pozytywnego doświadczenia po prostu zmniejsza się z czasem. Nie uśmiechamy się cały czas z powodu tego doświadczenia. Z tego powodu chciałem Wam przedstawić proces kapitalizacji, o którym się nauczyłem na moich studiach od mojego profesora, który mi o tym opowiedział, nam opowiedział i chciałem o tym opowiedzieć, bo jest to moim zdaniem bardzo, bardzo mocny mechanizm, którym można sobie budować długotrwały dobrobyt albo wspomagać w budowaniu długotrwałego dobrobytu. Zanim opowiem Wam, co to jest, chciałbym pierw porozmawiać o dwóch takich warunkach, które powinny być spełnione albo na podstawie których ta kapitalizacja w ogóle działa. Po pierwsze, um, mówimy o, o, to, o fakcie, że nasz mózg nie jest w stanie rozróżnić fikcji od realności. To znaczy, że jeśli sobie wyobrażamy jakieś pozytywne wydarzenie, to nasz mózg myśli, że rzeczywiście to przeżywamy. Ponieważ nas, nasz mózg nie jest w stanie rozróżnić fikcji od, od realności. To znaczy, że odczuwamy te same emocje, albo podobne, może trochę słabiej, ale chodzi o te same emocje.
Wyobraźmy sobie, jeśli chodzi o negatywne doświadczenia, negatywne emocje, sytuację w sąsiedztwie. Jeden sąsiad wjeżdża swoim samochodem parę razy z rzędu w ciągu paru tygodni, przejeżdża przez ogródek drugiego sąsiada. Drugi sąsiad się strasznie wkurza i potem opowiada o tym innym sąsiadom, opowiada o tym żonie, opowiada o rodzicom własnym. Wszystkim naokoło opowiada przez miesiące, nawet miesiące później jeszcze opowiada i się tak samo wkurza z tego powodu. Potem widać, że opowiadając o takich emocjonalnych wydarzeniach, na przykład pozytywnych, wciąż to przeżywamy, wciąż przeżywamy te same emocje. I tak samo jest właśnie z pozytywnymi e, wydarzeniami, które możemy przeżyć jeszcze raz, myśląc o nich fikcyjnie. Tak? O tym świadczą na przykład też sny, w których jesteśmy w stanie śnić o czymś i budzimy się na przykład ciesząc się, uśmiechając się albo płacząc, mimo że nie przeżyliśmy naprawdę tego przeżycia. Nasz mózg myśli, że jest to realność, a nie fikcja. To jest pierwszy warunek, pierwszy taki fakt, który pomoże nam zrozumieć, co to jest kapitalizacja. Drugi fakt to to, co udowodnili naukowcy, pokazując, że mówienie jest podobne do procesu myślenia. To znaczy, gdy mówimy o czymś, to włączają nam się te same poznawcze, te same afektywne procesy, które się włączają, gdy o czymś myślimy. Tak więc mówiąc o czymś, mówiąc na przykład o pozytywnych przeszłych wydarzeniach, myślimy o nich automatycznie. Ja mówiąc teraz, myślę, przemyślam coś i w momencie jak mówię jakieś słowa, to mam przemyślany jakiś proces. Więc jak to połączymy ze sobą, więc jeśli mówienie to myślenie, które włącza w swój proces te same podprocesy, na przykład poznawcze i afektywne, a nasz mózg nie potrafi rozróżnić fikcyjnego myślenia od rzeczywistego przeżywania czegoś, to mówienie o czymś może poprowadzić do podobnych lub tych samych emocji, jak samo przeżywanie czegoś. Więc tutaj jesteśmy w tym momencie w definicji kapitalizacji. Jeśli będziemy o czymś mówić, jeśli będziemy innym o czymś opowiadać, coś o czymś pozytywnym, co przeżyliśmy, to będziemy w stanie to przeżyć jeszcze raz we wszystkich swoich emocjach, we wszystkich pozytywnych stronach. To znowuż oznacza, że jeśli nam ten efekt jakiegoś pozytywnego doświadczenia spada w ciągu następnego czasu, to mówiąc o tym, powtarzając o tym, oczywiście nie codziennie, ale co jakiś czas z różnymi osobami, jesteśmy w stanie podtrzymać ten pozytywny efekt tego pozytywnego wydarzenia.
I tutaj mówiąc o tym mamy jeden ciekawy efekt uboczny, ponieważ budujemy kapitał społeczny. Tak? Jeśli opowiadamy komuś innemu o naszych pozytywnych doświadczeniach, to ta osoba, która słucha, będzie nas postrzegać jako bardziej atrakcyjną osobę, jako bardziej pozytywną osobę i będzie chciała więcej z nami spędzać czasu, częściej słuchać albo się nauczyć tego, co my potrafimy albo przeży- przeżyliśmy. Więc opowiadając innym o własnych pozytywnych doświadczeniach, jako efekt uboczny budujemy kapitał społeczny. Oczywiście nie każda osoba, są osoby zazdrosne, są osoby, które chcą coś złego dla nas, ale ogólnie rzecz biorąc, tak średnio, osoby lubią inne osoby, które mają coś pozytywnego do, do opowiedzenia, ponieważ są wtedy postrzegane jako bardziej atrakcyjne. W tym całym procesie kapitalizacji jest jeszcze drugi element i tutaj mówimy o konstruktywnym i o konstruktywnej i proaktywnej informacji zwrotnej. Konstruktywna i proaktywna informacja zwrotna o, o, oznacza, że nie czekamy, aż ktoś nas zapyta o zdanie, tylko odzwierciedlamy to, co druga osoba powiedziała. Oddajemy jej albo jemu naszą opinię proaktywnie, od siebie, dlatego że chcemy pokazać, że słyszeliśmy, że czujemy to, co druga osoba powiedziała i tutaj wchodzimy w element konstruktywnego, konstruktywnej informacji zwrotnej, w której chodzi o to, żeby powiedzieć, co nam się podobało, dlaczego to, co druga osoba powiedziała, dla nas było wartościowe. Jak widzimy, że druga osoba się z tego cieszy, że dostrzegamy, że druga osoba włożyła w to dużo pracy i zasłużyła na to, więc potwierdzamy też jeszcze raz to pozytywne uczucie, ten pozytywny afekt, który druga osoba opowiadająca o swoich pozytywnych doświadczeniach i przeżyciach odczuwa. Więc warunkiem jest tutaj proaktywny i konstruktywna informacja zwrotna. Taka informacja zwrotna także ma dobry efekt uboczny, ponieważ wzmacnia tą czynność opowiadania o swoich własnych pozytywnych doświadczeniach. Więc tutaj mówimy o tym, że jeśli osoba o czymś opowie, o swoich pozytywnych doświadczeniach, a my damy jej pozytywną i konstruktywną informację zwrotną, to następnym razem ta osoba będzie miała większe prawdopodobieństwo, żeby znowu opowiedzieć o następnym pozytywnym doświadczeniu. Jednocześnie osoby, które będą widzieć, że ta osoba, która opowiedziała, dostała pozytywne i konstruktywną informację zwrotną, także zwiększą swoje prawdopodobieństwo, żeby też opowiedzieć o swoich pozytywnych doświadczeniach, co znowuż dla tych osób zwiększy kapitał społeczny, co znowuż zwiększy na dłuższą metę dobrobyt tych osób. Tak? Więc tutaj mamy bardzo ważny element um, konstruktywnej i um, proaktywnej informacji zwrotnej.
Z drugiej strony destruktywna i pasywna informacja zwrotna może do tego doprowadzić, że inne osoby będą chciały się zamknąć. I nie będą chciały opowiadać i nie będą korzystać tak jakby z siły swoich własnych pozytywnych doświadczeń. Teraz jest tutaj pytanie, jak można takie coś, taki proces, taki, taką metodę wdrażać w życiu prywatnym albo w życiu biznesowym. W życiu biznesowym warto stworzyć otoczenie, w którym inne osoby będą czuły się dobrze, otwarte, otwarto i na sile, żeby opowiedzieć o swoich pozytywnych doświadczeniach. I tutaj nie chodzi o to, żeby opo- żeby zmusić inną osobę do tego, żeby opowiedziała jakieś meetingi, gdzie wszyscy muszą opowiedzieć o tym, co dobrego i co złego zrobili albo przeżyli w tym tygodniu. Tylko chodzi o to, żeby dać platformę, w której osoby będą czuły, że mogą opowiedzieć, jeśli mają coś do opowiedzenia. Osoby muszą być jakby popierane w tym, że jeśli będą chciały, będą mogły opowiedzieć. A jeśli opowiedzą, ważny jest, ważna jest właśnie informacja zwrotna. Więc trzeba stworzyć taki, tak, taką platformę, gdzie te osoby będą w stanie o tym opowiadać. Z drugiej strony inne osoby będą w stanie zobaczyć, że jeśli się o czymś opowiada, co było pozytywne, to naprawdę inni ludzie się z tego cieszą i dzielą i popierają ciebie. Jedną możliwością jest tak zwany T G I F, więc Thank God It's Friday, meeting, w którym ludzie mogą opowiedzieć, co robili przez cały tydzień i co fajnego osiągnęli. Mogą, a nie muszą. Co jest, jak to zrobić w pozytywnym, w prywatnym otoczeniu? Więc w prywatnym otoczeniu przeważnie nie mamy większych grup, nie mamy większej ilości ludzi, tylko mamy dwójkę, może dzieci mamy. Więc tutaj nie chodzi o to, żeby stworzyć platformę, bo platforma jest cały czas, w której można ze sobą rozmawiać. Tutaj chodzi bardziej o koncentrację i uwagę. Często jest tak, że ze sobą rozmawiamy, siedzimy w komórce, oglądamy mecz, oglądamy ulubiony serial, myślimy o migdałach. Tutaj w prywatnym kontekście właśnie chodzi przede wszystkim o to, żeby pokazać zainteresowanie, koncentrację i uwagę, żeby być w stanie odzwierciedlić i dać konstruktywny i, konstruktywną i proaktywną informację zwrotną, tak zwany feedback. Więc jeśli ze sobą rozmawiacie, ze znajomymi, z e, osobami w rodzinie, to bądźcie uważni, słuchajcie. Dziękuję za słuchanie. Mam nadzieję, że Wam e, spodobało się to, co miałem do powiedzenia na temat procesu kapitalizacji. Wiecie, że kapitalizacja, więc opowiadanie o przeszłych pozytywnych doświadczeniach może zwiększyć na dłuższą metę, nie na krótką, na dłuższą metę wasz dobrobyt, wasze, wasze samopoczucie, waszą satysfakcję. Jeśli byście chcieli spróbować wdrażać taką metodę w wasze życie codziennie albo wasze życie w pracy, to na mojej stronie jest przycisk, na który możecie nacisnąć, się skontaktować ze mną. Chętnie Wam pomogę we wdrażaniu takich e, systemów. Bardzo dziękuję za słuchanie. Proszę lajkujcie, dzielcie, komentujcie się moimi um, treściami.
Napiszcie do mnie, jeśli macie jakieś pytania. Bardzo dziękuję za słuchanie i do następnego razu. Życzę Wam dużo, dużo uśmiechu. Dziękuję.